Od siódmego listopada polski dramat pod tytułem Dom dobry. Kiedy Gośka poznaje w internecie Grześka, jest przekonana, że to w końcu ten jedyny. Grzesiek wariuje na jej punkcie, obsypuje kwiatami, oświadcza się w Wenecji. To musi być miłość, prawda? Ale na tym perfekcyjnym obrazku szybko zaczynają pojawiać się rysy. Wkrótce ich wspólny dom staje się dla Gośki najniebezpieczniejszym z miejsc. Od siódmego listopada również na kinowym ekranie polska komedia Uwierz w Mikołaja dwa. Tuż przed świętami Ania z Robertem biorą ślub i wyjeżdżają w krótką podróż poślubną. Zosia zostaje na weekend pod opieką babci Sabinki. Gdy seniorka trafia nagle do szpitala, mama wyrusza na drugi koniec Polski, by odnaleźć prawdziwego świętego Mikołaja, pewna, że tylko on może jej babcię uratować. Z kolei zła macocha, Aldona, marzy o karierze telewizyjnej gwiazdy. Jest gotowa na wszystko, by dopiąć celu. Tymczasem w domu seniora Happy End zjawia się nowy pensjonariusz, tajemniczy Aleksander. Kolejna propozycja warta uwagi to Predator, strefa zagrożenia z napisami. Przyszłość, odległa planeta. Wyklęty przez własny klan młody Predator zostaje wystawiony na ekstremalnie niebezpieczną próbę. Jego jedyną nadzieją na przetrwanie okazuje się zaskakujący sojusz z tajemniczą Tią. Razem wyruszają w podróż, która prowadzi ich do starcia z wrogiem godnym prawdziwego łowcy. W nowe kino Przedwiośnie znajdzie się również coś dla najmłodszych, czyli Kicia Kocia ma braciszka z dubbingiem. Uwielbiana przez najmłodszych rezolutna Kicia Kocia powraca i jest gotowa stawić czoła nowym wyzwaniom. Jej perypetie są pełne zabawy, radości i odzwierciedlają dziecięcą codzienność. Tym razem bystra kotka i jej wierni przyjaciele, Pacek, Adelka i Julianek, pobawią się w aptekę oraz pokażą młodym widzom, jak wygląda wizyta u dentysty i jak radzić sobie ze złością. Wraz z Kicią Kocią wybierzemy, co zasiać w ogródku, przywitamy wiosnę oraz poznamy jej małego braciszka, Nunusia. ósmego, dziewiątego i jedenastego listopada pokazy przedpremierowe, a w nich Zwierzaki na zakręcie z dubbingiem. Młoda mysz Edzia pomaga swojemu tacie w prowadzeniu wesołego miasteczka. Od dziecka jednak marzy, by zostać kierowczynią wyścigową. Gdy zbliża się pięćdziesiąta rocznica Grand Prix Europy, Edzia dostrzega wspaniałą okazję, aby urzeczywistnić swoje marzenia i uratować podupadający biznes ojca. Spotkanie z jej idolem, mistrzem kierownicy Edem, dodaje jej skrzydeł i odwagi do podjęcia śmiałego kroku. Edzia, zachęcona przez zgraną ekipę przyjaciół, bierze kierownicę w swoje łapki i staje do szalonej rywalizacji. To będzie pełna przygód, ostrych zakrętów i niespodziewanych wybojów jazda po bandzie. Czy Edzia i jej auto będą mieć dość mocy, by dotrzeć zwycięsko do mety? Kolejny pokaz przedpremierowy już jedenastego listopada, a w nim film Ministranci. Film balansuje między dramatem a czarnym humorem, a jego styl przypomina bardziej rapowy manifest niż szkolną katechezę. Ministranci to kino, które nie boi się zadawać trudnych pytań o religię, wspólnotę, winę i odkupienie. Ale robi to bez kaznodziejstwa, a z luzem, emocją i mocą autentycznego przekazu.